Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam, jak zawiązać podwójnego skrajnego. Jest to węzeł, który się przydaje przy patentowaniu dróg. Jeśli na przykład dużo latamy, to łatwo go rozwiązać. To jest jego plusik. Minusem jest to też, że łatwo go rozwiązać. Dlatego, dlatego jeśli na przykład wiążemy się skrajnym, to raczej najbardziej polecana jest wersja podwó- skrajny podwójny, który wygląda mniej więcej tak. Czyli wiążemy sobie zwykłego skrajnego. Jak co, to też u mnie na YouTube jest pokazany filmik, jak można go zawiązać. Tu przy wiązaniu podwójnego ważne jest to, żeby była odpowiednia długość liny, trzeba sobie dopasować. No i co? Robimy klasyk, robimy sobie pętelkę, wiążemy sobie skrajnego. I teraz, podobnie jak przy ósemce, wracamy sobie, żeby było szło trochę jak podwójna ósemka i przeplatamy go ponownie, tak żeby nam wyszła tam odpowiednia długość końcówki. Nie? Ten węzeł jest o tyle fajny, że no jest bezpieczniejszy niż zwykły skrajny. Dodatkowo po uprzednim obciążeniu łatwo go rozwiązać, bo łatwo się luzuje. No a samo wspinanie powinien wytrzymać. Także jeśli zamierzacie patentować dróżki, no to to może być fajny węzeł, tylko musicie go dobrze się nauczyć, bo niewiele osób, relatywnie niewiele wie, jak na przykład go sprawdzić, no nie? Także pod tym względem trzeba ostrożnie.
Zapraszamy na kurs.
Dokładnie tak jak kamerzysta mówi. Chociaż na kursie tego się nie uczy. No dobra, no to dzięki i na razie.
A.